Czyj jest ten cień? Czy to Feniks? Zrób puszyste śpioszki z czerwonego filcu. Dodaj biały brzuszek. Na plecach znajduje się para skrzydeł. Pazury z wykałaczek są ostre i przylegające. Ogniste dziecko wygląda jak mały smok. Patrz, to króliczek! O, tu jest coś dziwnego. Dziewczyny znalazły w piasku ogromne różowe jajko. Ciekawe, co jest w środku. Zobaczyły dziewczynę. O, gdzie ja jestem?
Huh? Oh.
Wow, ona ma skrzydła! Kim jesteś? Sophie. Chcecie pianki? Dzięki. Podczas lotu smok zgubił piórko. Czy to jest twoje? O, dzięki. Apsik! Jej ognisty oddech upiekł pianki. Takie są nawet smaczniejsze. Matka Gertruda przyszła do wieży roszpunki i wzięła kosmyk włosów. Uformuj wełnę w płomień. Dodaj oczy i słodki uśmiech. Ale ładny ogień. Prawdopodobnie jest rozrabiaką, ale zawsze ogrzeje twoje zimne ręce. Stało się coś magicznego. Ogień ożył i uciekł ze świecy. Wszędzie zostawiał ślady. Przypadkowo zniszczył kilka rzeczy. O, ale jest miło na dworze. Chcę wyjść. Muszę się schować. Ogień znalazł schronienie. Biedaczku, ty też ukrywasz się przed deszczem? Olafie, pomóż mi znowu się zapalić. Mam pomysł. Damy ci trochę drewna. Teraz deszcz mu nie straszny. Dlaczego się nie topisz? Ochładzają mnie lody.
Dziewczynka bawiła się na huśtawce. Chodź z nami. Zrób bufiastą spódnicę. Dodaj brokatowy pasek. Ma na sobie kryształowe kolczyki. Co za świetny strój! Wisiorek zdobi włosy. Choker. Siatkowe rajstopy. Jest w dobrym nastroju. Co robicie, dziewczyny? Woda jest zimna, więc nie możemy pływać. Zagrajmy w piłkę. O, wpadła do wody. Pomogę ją wyjąć. I podgrzała wodę swoimi mocami. Hej, woda jest cieplejsza. Popływajmy. Zrób rożek do lodów z ozdobnego papieru. Lody. To bardzo smaczny deser. Powinnam poczytać bajki. Auć! O nie, książka zapaliła się od moich palców. Ach, jest za gorąco. Muszę się ochłodzić. Ktoś potrzebuje lodów? Proszę bardzo. Dzięki. Bon appétit. Sophie zjadła magiczne lody i zasnęła. Rano znalazła niespodziankę. Białe włosy, niebieskie uszka, ale jak? Kiedy płakała, jej włosy stały się całkowicie białe. Halo? Wymyślę, jak sobie z tym poradzić. Zrób kostium króliczka z puszystej tkaniny. Połącz połówki, aby uzyskać miękki kombinezon. Zrobiliśmy kawałek na kaptur. Śnieżne gałęzie ozdabiają uszy. Czy to impreza kostiumowa? Zupełnie zapomniałam, że mam spotkać się w kawiarni z dziewczynami. Muszę wszystko ukryć. Mam stary kostium króliczka. Powinien pasować. Hej, Sophie, chodź tu. Masz taki uroczy strój. Zjedz pączka.
O, ubrudziłaś się. Zdejmij strój. Wypierzemy go i nie zostanie plama. Nie, nie zdejmę go. O, co z tobą? Dziewczyny, jest coś, czego o mnie nie wiecie. Wow, świetnie ci pasuje. Jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami. Zaakceptujemy cię taką, jaka jesteś. Dzięki, bardzo was kocham. Chodźmy do domu, przebierzesz się. Użyjmy magii, aby stworzyć odpowiednią tkaninę. Kilka szwów. Gotowe. Dołącz element grzejny do koca. Włącz go i rozgrzej się. Sofii jest zimno. O, zamarzam. Hej, Sofii, dlaczego nie odbierasz moich telefonów? Przepraszam, zmarzły mi palce. A, wiem, jak ci pomóc. Stacy przyniosła ogromny, ogrzewany koc. Przykryjemy cię. Siedziałam tak przez cały dzień. To nie jest normalny koc. O, naprawdę zrobiło się ciepło. Chłód już mi nie przeszkadza. Minęło kilka lat, odkąd Sophie stała się lodowata. Zmieniła swój wygląd. Pasek jest wokół talii. Gdy tylko Sophie dotknęła ogromnego kawałka lodu, ręka pokryła się szronem. Zajrzyjmy do szkatułki. Sophie wybrała piękne kolczyki. A oto i ona. Sara czekała na przyjaciółkę. Sophie znowu się spóźnia. Dlaczego to tyle trwa? Już jestem. Jestem cała pokryta śniegiem, ale ty jesteś żartownisią. Przyjaciółki poszły do kawiarni na przekąskę. O, jest za ciepłe. Zaraz to naprawię.
Ooh.
Teraz mają slushy. Twój pomysł jest świetny. Łapać złodzieja! Złodziej poślizgnął się i upadł na trawnik. Torebka wróciła do właścicielki. Ale to jest suszarka dla ludzi. Zrobimy mniejszą. Udekoruj ją kryształami i cyrkoniami. Pokryj lakierem. Czy ta suszarka ma odwrotny efekt? Ale to wynalazek. Sophie poszła do salonu piękności, by stworzyć idealną fryzurę. Nie ma problemu, usiądź. Stylistka zaczęła suszyć włosy suszarką, ale coś poszło nie tak.
O nie, zrobiło mi się zbyt gorąco z powodu suszarki. Nie planowałyśmy farbować włosów. Mam rozwiązanie. Suszarkę z zimnym powietrzem. Tym razem rezultat przerósł wszelkie oczekiwania. Dzięki, jestem taka szczęśliwa. Odwiedź nas ponownie. Ugnieć piankolinę. Następnie dodaj liść sałaty. Przykryj drugą połową bułki z nasionami sezamu. Burger zamarzł. O, to zimny fast food. Sophie jest ze swoją przyjaciółką w kawiarni. O, ale smaczny burger. Poproszę burgera i kakao dla mojej przyjaciółki. Wszystko jest gotowe. Smacznego! Burger jest zbyt gorący. Użyję mojej mocy zamrażania. Mniam, o wiele lepiej. Jesteś taka wyjątkowa. Plastikowy pojemnik stał się niebieski. Postaw go na nogach. Napełnij wannę śniegiem i lodem. Brrr. Po latach Sophie nadal kocha zimno i pomaga jej to zachować młodość.
Uh-huh.
Idę do ciebie, moja kochana kąpielo lodowa.
Mm.
Wow, jej zmarszczki zniknęły, a starsza pani znów stała się młodą dziewczyną. Moja nieoczekiwana moc naprawdę mi pomogła.